Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zatrzymajmy się na chwilę i razem z muzyką oddajmy Bogu serca. Posłuchajcie tej krótkiej modlitwy w piosence, otwórzcie się na Jego obecność i pozwólcie, by Duch Święty przygotował was na słowo, które dziś czeka. Zapraszam do wspólnej muzycznej modlitwy.
Labirynt życia, ścieżki kręte. Początek bawi, potem frustracje. Ślepe zaułki deszczem zmoknięte. Młodość pełna opcji, potem rezygnacji. Jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, w ciemność wpadł. Nie widzimy całości, tylko mały kadr, gdy w sercu panika, pustka, chłód. Bóg patrzy z góry, zna ten labirynt, widzi całość, każdy mój błąd. Nie chcę, bym błądził, On jest drogowskazem, wyprowadzi z zaułka, gdzie zgasła nadzieja. Wypełnisz mnie, Panie, z tego labiryntu, w Twoich wskazówkach znajdę cel. Niech Twoja perspektywa da mi to antidotum na rozczarowania, na zmarnowany dzień. Chcę słuchać Ciebie, gdy stoję na skrzyżowaniu, by dojść do celu bez zbędnych dróg, bo Ty znasz ścieżkę od początku do spełnienia. Mój dobry pasterzu, Tyś mój wierny Bóg. Młodość pełna wyborów, setki dróg, potem rozczarowania, nie tak miało być. Czas ucieka w labiryncie, zgubiony krok. Jak dalej iść, jak z tego wyjść? Kto przestrzega karności, jest na ścieżce życia. Kto lekceważy upomnienie, w mroku tkwi. Potrzebuje prawdy, by za kurtyny wyjść, uwierzyć słowo w obietnicę Twej mocy drzwi. Bóg patrzy z góry, zna ten labirynt, widzi całość, każdy mój błąd. Nie chcę, bym błądził, On jest drogowskaz, wyprowadzi z zaułka, gdzie zgasł każdy prąd. Prowadź mnie, Panie, z tego labiryntu, w Twoich wskazówkach znajdę cel. Niech Twoja perspektywa da mi to antidotum na rozczarowania, na zmarnowany dzień. Chcę słuchać Ciebie, gdy stoję na skrzyżowaniu, by dojść do celu bez zbędnych dróg, bo Ty znasz ścieżkę od początku do spełnienia. Mój dobry pasterzu, Tyś mój wierny Bóg. W co inwestować, którą drogą iść? Jakie wybory dokonywać dziś? Panie, chcę być blisko Ciebie, słuchać Twego prowadzenia. Wyprowadź z labiryntu, daj mi zbawienie. Z Tobą labirynt staje się ścieżką życia. Mnie, Panie, z tego labiryntu w Twoich wskazówkach znajdę cel. Niech Twoja perspektywa da mi to antidotum na rozczarowania, na zmarnowany dzień. Chcę słuchać Ciebie, gdy stoję na skrzyżowaniu, by dojść do celu bez zbędnych dróg, bo Ty znasz ścieżkę od początku do spełnienia. Mój dobry pasterzu, mój wierny Bóg. Z Bogiem labirynt staje się ścieżką życia, cuda dzieją się każdego dnia. Z Bogiem labirynt staje się ścieżką życia, cuda dzieją się każdego dnia. Cuda dzieją się każdego dnia.
Cuda każdego dnia. 5 listopada 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Dziś wchodzimy w labirynt życia, w labiryncie życia. Odwiedzając pałac Hampton Court w Londynie, labirynt z żywopłotu bawi na początku, ale potem frustracja, ślepe zaułki, deszcz, chłód. Korzystamy z furtki ucieczki. A w życiu ścieżki, po których błądzimy, młodość pełna opcji, potem rozczarowania, panika, rezygnacja. Gotowi na perspektywę, która wyprowadzi z labiryntu? Zostańcie z nami.
W Księdze Izajasza, rozdziale 53, wersecie 6 czytamy: Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył. Nie widzimy pełnego obrazu, tylko wycinek. Ale Bóg patrzy z góry, zna całość. On nie chce, byśmy błądzili, nakieruje na właściwą drogę. Twoje wybory prowadzą w ślepe zaułki? Rozczarowania? Nie tak miało być. Słuchaj Bożych wskazówek, patrz z Jego perspektywy, dojdziesz do celu, bez marnowania czasu.
On pokaże, w co inwestować, którą drogą iść, jakie wybory dokonywać. W Księdze Przysłów w rozdziale 10, wersecie 17: Kto przestrzega karności, jest na ścieżce życia, ale kto lekceważy upomnienie, zdąża na manowce.
A oglądając nas na Christian Culture Network lub Osobowość Plus, nie pomijaj reklam. Kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij ten odcinek. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom YouTube polecać nasz materiał dalej, niosąc Ewangelię do serc, które błądzą w labiryncie.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś w ślepym zaułku. Niech usłyszy, że Bóg prowadzi. Chcesz codziennych inspiracji na Boże kierownictwo? Wyślij SMS CUDA na 697 473 741. Całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Zastanów się, gdzie błądzisz i poproś Boga o kierunek. Napisz w komentarzu: Wychodzę z labiryntu z Bogiem i podziel się, jak On działa w twoim życiu. Jeśli to porusza twoje serce, pomódlmy się razem.
Panie, chcę być blisko Ciebie, słuchać Twojego prowadzenia. Pomóż mi dzisiaj wybierać właściwie, kiedy stanę na skrzyżowaniu. Wyprowadź z labiryntu. W imieniu Jezusa. Amen.
Jeśli ta modlitwa cię poruszyła, kliknij „Lubię to” i udostępnij ten odcinek.
Amen. Z Bogiem labirynt staje się ścieżką życia. Cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie Bóg prowadzi z labiryntu do celu. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture? Kliknij super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie www.polskieradio.cc. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię. Niech Bóg was błogosławi. Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej Rewolucji Miłości.
Opracował Andrzej Tiel i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski.
Dziękuję, że jesteś z nami. Wysłuchaj teraz inspiracji muzycznej przygotowanej specjalnie dla Ciebie.
Opowiedz mi o Jezusie, wpisz każde słowo w serce me. Mów o tej wieści kosztownej, co w lepszy świat wznosi mnie.
Witali w głos, gdy Jego moc wysławiali. Głosząc szczęśliwszy nam los. Opowiedz mi o Jezusie, wpisz każde słowo w serce me. Mów o tej wieści kosztownej, co w lepszy świat wznosi mnie. Powiedz mi dziś o Jezusie, o Jego wędrówki dnia, o przebaczeniu w Chrystusie i o zwycięstwie po łzach. Mów, jak mam iść w ślady Jego i jak zwyciężać co dnia, aż tu zwycięstwa od Niego dusza nauczy się ma. Opowiedz mi o Jezusie, wpisz każde słowo w serce me. Mów o tej wieści kosztownej, co w lepszy świat wznosi mnie. Mów mi, jak tam na Golgocie skonał On wśród srogich mąk, złożony w kamiennej grocie, wstał śmierci uszedłszy rąk.
Mów, opisz miłość tę wielką, co zbawić grzeszników chce. Zgubionym nadzieję wszelką,
radość i pociechę śle. Opowiedz mi o Jezusie, wpisz każde słowo w serce me. Mów o tej wieści kosztownej, co w lepszy świat wznosi mnie. Mów mi o Jezusie wciąż, niech serce śpiewa chwałę Jemu.
Raduj się ziemio, idzie Pan, niebo śpiewa, ziemia gra, serce bije w rytmie nieba. Czas na nowy blask. Raduj się ziemio, idzie Pan, przyjmij króla chwał, niech każde serce dziś się budzi, niech zniknie ciemna mgła. Podnieś głos, rozprosz noc, niech zabrzmi pieśń wśród miast. Niech każdy śpiewa głośno, bo król już przyszedł tam.
Raduj się, ziemio, On jest tu. Niebo bije w jeden puls. Wszystko śpiewa Królu nasz. Chwała, chwała w sercach gra. O, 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 o. O, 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 o. Raduj się, ziemio, idzie Pan. Niech każdy przyniesie dar. Niech muzyk zagra hymn, a poeta powie rym. W zgodnym rytmie serc, niech harfa brzmi i bębny też. Niech ziemia, niebo, każdy dźwięk oddaje Tobie cześć. Raduj się, ziemio, On jest tu. Niebo bije w jeden puls. Wszystko śpiewa Królu nasz. Chwała, chwała w sercach gra. Niech ziemia i niebo brzmią. Niech miłość nas gra wciąż. Raduj się, ziemio, idzie Pan. Królowi chwała wciąż.
Chwała Bogu, wysoko dziś. Niebo tańczy, ziemia brzmi. Wszystko śpiewa jednym głosem. To On daje nowy rytm.
Chwała Bogu, chwała w górze. Niech miłości spłynie deszcz. Niech na ziemi w każdym sercu Jego pokój rodzi się. Alleluja, alleluja,
Chwała Bogu ponad sny. On nam Syna swego dał, by nas prowadził w nim.
Tyś twórcą, Panem wszechświata, Twój tron nie zgaśnie, nie. Z miłości dałeś nam życie i nadzieję w każdy dzień.
W Jego ranach nowe życie, w Jego dłoniach wolność mam. Z Nim podnoszę wzrok ku słońcu, bo On wszystko nowe da.
Alleluja, alleluja.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.